Wielki Atraktor, czyli co próbuje wessać naszą galaktykę. Ja jestem Konrad i polecam mnie obserwować. Wyobraźcie sobie niewidzialną siłę, gigantyczny kosmiczny magnes, który przyciąga naszą galaktykę, Drogę Mleczną, z oszałamiającą prędkością ponad dwóch milionów kilometrów na godzinę. Co więcej, mimo tej szaleńczej prędkości, nigdy do niego nie dotrzemy. Czym zatem jest ta kosmiczna zagadka? Okazuje się, że Wielki Atraktor nie jest pojedynczym obiektem, ale miejscem, takim grawitacyjnym centrum ogromnej supergromady o nazwie Laniakea, co w języku hawajskim oznacza niezmierzone niebiosa. Struktura ta, rozciągająca się na ponad pół miliarda lat świetlnych, składa się ze stu tysięcy galaktyk. Wielki Atraktor to po prostu najgłębszy dół grawitacyjny w naszym kosmicznym sąsiedztwie, czyli punkt, do którego przez miliardy lat grawitacja ściągała materię. W jego sercu znajduje się masywna gromada w węgielnicy. Jednak bezpośrednia obserwacja tego atraktora jest niezwykle trudna, bo skrywa się za tak zwaną strefą unikania, gęstym pasem pyłu i gwiazd naszej własnej galaktyki. Jego istnienie po raz pierwszy zasugerowano w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, obserwując nietypowe ruchy galaktyk. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku grupa astronomów znana jako Siedmiu Samurajów potwierdziła, że Droga Mleczna i sąsiednie galaktyki pędzą w kierunku tego wielkiego atraktora z prędkością około sześciuset kilometrów na sekundę. Pozostaje jednak kluczowe pytanie, skoro tak pędzimy, to dlaczego nigdy tam nie dotrzemy? Odpowiedź leży w jednej z największych tajemnic wszechświata – ciemnej energii. Ta zagadkowa siła powoduje przyspieszoną ekspansję wszechświata, odpychając od siebie galaktyki. W dużym uproszczeniu wszechświat się rozszerza, czyli przybywa przestrzeni pomiędzy nami a wielkim atraktorem szybciej, niż zmierzamy w jego stronę. Nasza podróż jest więc kosmicznym wyścigiem, którego mety nigdy nie osiągniemy.